Cześć, jest to ostatni filmik z mc4u, dlatego że edycja się zakończyła. To jest film z wszystkich klep, killów, deadów i takie tam. Możecie ocenić ten film. Zapraszam do oglądania.
Elo i...
A powiedz ci, coś się z niego posypało?
No, mów.
Pół płytki. Pół płytki. A pierwszy brzegi Homa czy basa?
Jestem u nich w kubie teraz.
U nich?
Zabiłem.
Mam bloki dźwiękowe jeszcze.
Jak ja przez tych jeansów wytykałem już chyba 6 pereł przez te jeansy, bo mnie w trzech bili i padałem. Nie wiem, skąd ja biorę tyle pereł w ogóle. Masz miecz, czy ci dać też nie? Padłeś. Gdzie skoczę? O co się kur... I gdybyś mnie wrócił, to bym zabił tego beseta.
Buddy joined your channel.
Jak ty tam w ogóle tego zlazłeś?
Zamknij się.
Dobrze, ja speedy idę robić.
To gra.
Cicho dajki tu wszędzie w agencjach. Wybij za mnie, jak uderzę w kalendarz. Widzę tą gębę uśmiechniętą na zdjęciach. Nikomu nie mów, że jesteś od setka.
Już mam.
Nie byłaś nikim, nikim nie będziesz. Ja mam rodzinę, teraz widzisz mnie wszędzie. Jestem szczęśliwy po latach depresji. Olewam szmaty, ty latasz na seksy. Mała pokraka
Ciekawe, bo teraz zanim ja już biegnę właśnie, poty zbiorę. Znaczy idę do magazynu.
Przy czterech mnie Potem git.
Nie padaj.
Zamknij japę, no łatwo ci mówię, przy czterech cię biję. Cię płoty dałem ci, pod ACC biegnę. Biegnij, biec pod ACC.
SF2 mam.
Koks.
On nie jest na koksie?
Ten drugi. Ten jeden. Ten właśnie co klepiesz na koksie.
Dobra, walę go. On już nie jest na koksie. Ale mam jazdę. Nie.
Goń.
On nie ma... O, już.
Widzę nie.
No czekaj, ja sobie zrobię ten. Wezmę sobie potę wypiję. No.
Ten ci rzucił koksa, ale nie, bo on się
Nie, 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 nie. Ja wygram, bo on zjadł pierwszy koksa. On będzie mnie healował teraz.
Ja się go biję od góry.
Spoko, on będzie mnie healował.
Mam jakiś spadek FPS-ów, lol.
Pa, widzisz, healuje.
No, on healuje nas.
Masz perłę czy coś? Ta. 2-0 już. Masz perłę czy coś?
Właśnie perłę nie mam.
A wędarza nic, a nic?
No, ale tu masz wędarza jakby co.
No wiem, ale ja nie ściągnę. Dobra.
Nie?
Ty go zabiłeś już?
Ta.
Tego powinienem zabić, bo ten...
To bij go.
Wezmę sobie jakieś speedy w zamian, dobra?
No wiesz, speed.
3. I jeszcze ja taką potkę chciałem.
To się najwyżej wbije, bo on wali koksa chyba już.
Wbije się za nim, wbije się, wbije się za nim. Nice. 3-0.
Nice.
On skacze, idiota. <laughs>
I no nie, bo ja
Mesik, masz łuk?
Nie.
Idziesz górę?
A daj mi perełkę to cyklu.
Ja mam pereł właśnie.
Do rogu go Gdzie jest Ora?
Zabiłem. Easy, Lizu, frajer. Hitfu.
No nie mam.
A rzuć mi speeda jednego.
Ja to będę sam, żeby nie zamurować.
Leży tutaj jeden.
Chodźcie, chodźcie, szybko, szybko.
Tak? Gdzie?
To speed?
To jest butelka z wodą.
Ja, co porobił ty?
Masz, ale mamy ostatniego, to jest mój ostatni speed, nie mam innego już. I sam nie jestem na speedzie, a nie, jestem. Dobra, już nie.
O kurde.
Dobra, wbijam tam do was, co?
Koksy.
Można wbiec?
Tego koksa do
Jego klepie, ty.
Nie da się tu wbić, no.
Kabluje się.
Zablokowali wszędzie. Nie, nie, sorry, sorry Biedra.
A co, coś stało?
Dajcie go tak, że tam.
Nogi se zrobił, idiota, pana.
Odsuń się, impuls, impuls, odsuń się, impuls.
Jego rozkopuję.
PIEGUS?
No.
Piję. Idę gadać z koleżanką.
Ol!
No, bo gdyby nie impuls, nie? Nie mam.
Ale co, ja ci nie zablokowałem.
Jak to ma perełkę, niech mu rzuci.
Wbicie mnie od góry, wbicie ktoś, wbij na górę, wbicie na górę, wbicie tam na górę, wbicie na górę, bij mnie, bij mnie, bij mnie, bij mnie.
No biję, biję, tylko nie.
Bij mnie, nie bij. Dobra. Z łapki.
Bij, nie bij, bij, bij.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O dobra, siema. Odsuń się.
Nice.
Mogę wypiesać.